Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać krótko o czasie wolnym. Jak Wy swój czas wolny spędzacie z rodziną? Czy wybieracie się gdzieś? A czym się poruszacie? Moi drodzy, każdy z domowników w czasie wolnym odpoczywa lub zajmuje się swoim hobby. Hobby to pasja, coś, co lubimy najbardziej robić i zajmujemy się tym właśnie w czasie wolnym. Dzieci na przykład lubią układać puzzle, bawić się klockami, jeździć autkami, bawić się lalkami, a dorośli jeździć rowerami, śpiewać, grać na jakimś instrumencie. I to właśnie w czasie dni wolnych od pracy, przedszkola czy szkoły rodzina ma czas na spędzenie tych chwil razem. Jak razem z rodzicami spędzacie ten czas? Czy są to rowery? A może pływanie? A może gra w piłkę nożną? Hmm, ciekawa jestem. Organizm człowieka, aby sprawnie działać i nie chorować, potrzebuje zdrowego odżywiania, higieny ciała oraz ruchu. Zdrowe odżywianie to takie, które dostarcza organizmowi wszystkich niezbędnych składników. Kiedy brakuje któregoś z nich lub występuje on w pożywieniu w nadmiarze, człowiek choruje. Pamiętajcie, należy zachować umiar w jedzeniu słodyczy oraz w piciu słodkich, gazowanych napojów. Lepiej zastąpić słodycze owocami, a słodkie napoje wodą albo kompotem. Higiena ciała to dbanie o jego czystość i zdrowie. Codziennie zmieniamy bieliznę. Ubieramy się stosownie do pogody i panujących temperatur. W lecie chronimy skórę przed nadmiarem słońca, a w zimie przed mrozem. Zachowaniu zdrowia służy aktywność ruchowa. Gry i zabawy oraz uprawianie sportów niezależnie od pory roku i pogody powodują, że organizm jest sprawny i silny. Jeżeli pogoda dopisuje, to koniecznie dzisiaj pobawcie się na podwórku, pograjcie w jakieś gry, pobawcie się z piłką, pobiegajcie i korzystajcie z pięknych uroków wczesnej wiosny. Dziękuję Wam za uwagę. Do widzenia.